Cześć! W tym filmie pokażę Wam, co zrobić, aby skopiować jakiś konkretny plik z Waszego timeline'a, zduplikować go, abyście nie musieli przeglądać tych dziesiątek folderów, które natworzyliście podczas tworzenia Waszego filmu i szukania, w którym konkretnie to on był, oraz jak uniknąć pewnego problemu. A więc najprostszym sposobem na skopiowanie na przykład tego pliku ze zdjęciem naszego motocykla jest zrobienie kontrol C, przejechanie naszym wskaźnikiem na koniec filmu i zrobienie kontrol V. I tak możemy kopiować do woli. Ale jeżeli nasz film jest już dość długi i chcemy konkretnie w tym miejscu skopiować jeszcze raz ten film, to kiedy zrobimy taką zagrywkę, to nasz film nadpisze plik, który znajduje się w tym miejscu. Co możemy z tym zrobić? Otóż rozwiązanie jest proste. Klikamy na klip, który chcemy konkretnie zduplikować, aby przenieść go wyżej i przytrzymujemy lewy Alt na klawiaturze. W ten sposób możemy utworzyć duplikat naszego pliku gdziekolwiek chcemy i przenieść go ręcznie w dowolne miejsce na naszym timeline'ie. Jak widzicie, jest to proste, nie potrzeba żadnych skróty, skrótów klawiszowych i nie musimy szukać naszych plików na timeline'ie. Dzięki za oglądanie, w tym filmie to wszystko. Na razie, cześć!